Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ali, a to kolejny odcinek z Margonem, kolejny odcinek z codzienności z Margonem i w tym odcineczku zaczniemy sobie i wprowadzimy do naszego dzisiejszego planu księcia Kasima, gdzie już sprawdziłem sobie raz, dwa, trzy mapki. Trzy mapki za księciem sprawdziłem, także no troszkę nam tego zostało, ale na spokojnie, bo jest kilka rzeczy do obgadania. Znaczy obgadania, którymi się po prostu wam pochwalę, można powiedzieć w cudzysłowie, bardziej podzielę po prostu. Mianowicie wraca seria kolekcjonera, wraca seria kolekcjonera. Wiem, że sporo osób czekało na tą serię, no i w końcu się doczekaliście. Podjąłem decyzję, jak to zrobić, gdzie, na jakim świecie to zrobić, bo nie powiem, bardzo długo szukałem świata, na którym naprawdę mógłbym sobie to powolutku, pomalutku, w spokoju zrobić, żeby nigdzie nikomu nie zawadzać i przy okazji sobie sam nie psuć żadnych planów. Także plan podjęty, teraz trzeba tylko go zacząć realizować. Trzeba zacząć go realizować. Pierwsze struktury, w cudzysłowie też tak powiem, są już przygotowane. Pierwsze porządki pod nową postać są zrobione. No i już niedługo zobaczycie. Mam nadzieję, że również Wam cała moja praca, którą włożę w to wprowadzenie jakby do kontynuacji, do powrotu do tej serii się Wam spodoba. No mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie, bo mam tam plan na takie małe, w cudzysłowie, intro do tego pierwszego odcinka, można powiedzieć, że drugiego sezonu kolekcjonera. No i trzeba będzie obgadać też na tym odcinku kilka ważnych rzeczy odnośnie tego, jak będziemy to robili, co się zmieni, bo jednak wiecie, na tamtym świecie, gdzie po prostu zaczynałem, to była moja pierwsza postać, no to zaczynałem dosłownie od zera, był to też świat, można powiedzieć, masowy, jeśli chodzi o privy. Bardzo wielu graczy tam grało na niskich przedziałach, to złoto było bardzo szeroko dostępne przez dużą ilość graczy, no i też ludzie kupowali po prostu mnóstwo tych heroików, unikatów, które wystawiałem na aukcję. No coś mi się wydaje, że teraz to już bym w ogóle kasę zarobił, jak jest to całe ulepszanie. Ludzie kupują hera pod ulepszenia, co prawda może nie na ten 30 level heroiki, ale myślę, że po kilka ładnych emek za sztukę by się za wszystko pościągało. Trochę tu, trochę tam i I by się ogarnęło. No i tak, kochani, szukamy sobie tego księciunia. Mam nadzieję, że tylko gdzieś tam w Dolinie Suchych Łez nie stoi, bo stać stoi na pewno, przynajmniej tak mi się wydaje. Czekajcie, zapisy herosów, 140 strona i mamy tutaj kościej zbity niestety i obło, ok, czyli no dobrze, dobrze, że sprawdziłem, bo miałem zamiar właśnie po Kasimie zacząć szukać kostka, ale to pójdziemy sobie od razu na opka. No oczywiście jeszcze odwiedzające dwójki w międzyczasie, do których sobie zaraz właśnie przejdziemy. Zaczniemy od Furiona. Oho, kareteczka jakaś jedzie tutaj niedaleko chyba. That's right. Niedaleko tu przejeżdża, także niestety słychać ją dość wyraźnie. I przelogowujemy się na moje dwie postaci na Infinity, gdzie stoję właśnie na byczku cały czas i cały czas stoję na Waenrze, także no póki co tak to wygląda. Po licytacjach będę zmieniał te dwójki, znaczy no Waenry, tej byczka raczej nie, ale gdzieś tu na 300 ustawię się gdzieś indziej, może na tym nowym Macho, no bo też jak wiecie lub nie wiecie, jest nowe Macho. No ja w tym odcinku pokazać wam go nie będę, bo mam troszkę innych planów na ten właśnie odcineczek, żeby wam tutaj poprezentować. Więc no tylko dodam, że jest nowe Macho, że są nowe ekspowiska, nowe piramidy, nowe grafiki legend i stepka i E2 Macho, także no coś tam administracja zrobiła dość dużą robotę. Czy to wszystko było konieczne? Na pewno osłabienie ekspowiska, zmniejszenie ilości elit to na pewno, bo zmniejszy to również ilość osób, które tam bociły, bo jak wszyscy dobrze wiemy, z elit na Macho latały heroiki. No i wielu bociarzy, tym bardziej teraz, gdy te heroiki nie są zwykłymi heroikami, tylko no wartościowymi itemami do ulepszania, to wielu bociarzy po prostu odpaliło tam na tych Macho swoje boty, które się same ze sobą ścigały, no ale wiecie, wygraj pan teraz, czy tam pani z trzema botami. No trochę kurde, powiem wam, że byłby wyczyn tak latać od mopka do mopka cały czas bez przerwy i się nie zniechęcić i nie zmęczyć. Także tak to wygląda. A co do księcia? No co do księcia to kurde szukamy, szukamy, a chama jak nie było, tak nie ma. No ale dobra, no ale dobra. Dajmy mu jeszcze szansę. Jeszcze może się poprawić. Może będzie tutaj w tej lokacji. No jest, jest, proszę bardzo, moi drodzy. Także bijemy go sobie od razu, ze względu na to, że no niestety ode mnie z klanu nie ma nikogo, kto mógłby przyjść pomóc.
z podbiciem lota i mamy niestety tylko unikatowy łuk. Niestety tylko unikatowy łuk. Także logamy sobie od razu, bez zastanowienia na łowcę, którym polecimy sobie za łopkiem. Tylko pierw zbijemy dwójkę ziób i mamy ze dwójki zwyklaka. No nie cieszy mnie to, nie cieszy mnie to w żaden sposób. Dobra, tu pusto, no i lecimy sobie całą kryptę. Lecimy sobie całą kryptę na początku, no później sobie oczywiście polecimy dalej, o ile tu go nie znajdziemy. A nie wiem, czy się <laughs> zapowiada na to, żebyśmy mieli go tu znaleźć. Raczej pani detektyw, która mi towarzyszy, moja małpka Cedric. To znaczy, no to w sumie pan detektyw. Pan detektyw tutaj idzie z nami po śladach. Węszy tutaj. Dosłownie i w przenośni. Dosłownie i w przenośni. Ta mysz, chciałem powiedzieć, dlatego powiedziałem pani detektyw. Po prostu detektyw Cedric. O, tak, tak lepiej to brzmi, tak lepiej to brzmi. Myszka nam tutaj towarzyszy, szczurek i pomoże nam w ujęciu przestępcy opętanego. Dobra, cyk, cyk, iksik, iksik. Wchodzimy i lecimy sobie przez biblioteczkę. I lecimy biblioteczką. Zobaczymy, gdzie tutaj stoi nasz łopek. Łopek, chłopek. Coś mi się wydaje, że to jest on, do którego podchodzimy respem. No niestety nie. Lecimy sobie wyżej. Lecimy sobie wyżej. No również tutaj, kurde, nie ma tego łopka, chłopka. No i dobra, już po wyjściu z piramidy, z biblioteki, po wyjściu z biblioteki lecimy ten magazyn P2 z nadzieją, że no tutaj trafimy tego łopka. Łopka, chłopka. No niestety tutaj nie, ale może jeszcze w zbrojowni się kryje nasz absztyfikant opętany. A coś mi się wydaje, że to jest wystarczająco dobre miejsce, żeby go tu znaleźć. No niestety nie dla tego okazu, nie dla tego okazu, bo to jest jakiś wybredny okaz, kurde, który nie chce się nigdzie nam ukazać. Nigdzie się nie chce nam przekręcić, pokazać co i jak wygląda. I lecimy dalej. Lecimy szybciutko na magazyn świątyni P1. Sprawdźmy sobie tu. I lecimy od prawej do góry. Tutaj zahaczymy i wrócimy sobie. No, to chyba coś dobrego szykuje łopek, skoro tak spowalnia lód.
Tu, tu, tu. I tutaj pustka. Zobaczymy tu jeszcze. Jeszcze tu na górze. Nie ma. Dobra, to został nam tutaj jeden respik, o tutaj. No i później lecimy sobie na podziemia, a później zejście prawe, lewe, no i samo Andarum. I samo Andarum. No w sumie nieważne, gdzie stoi. Ważne, żeby stał i ważne, żeby coś oddał. I żeby coś oddał. Czekajcie, odświeżymy sobie. No nie, opek nie jest zbity, także dobra, dobra nasza, dobra nasza. Otwieramy sobie zaraz tu. Cyk, już chciałem powiedzieć, że otwieramy sobie postać następną, a tu mamy łopka, bijemy i mamy... O proszę, hero. A to jest całkiem, całkiem dobry locik. Całkiem w porządku locik. Logamy sobie teraz na Infinity, na Infinity. A nie, jeszcze, przepraszam, kurde, patrzcie, bym zapomniał. O proszę, i tu też hero. No, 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 się rozkręcają nam mopki. Mopki się nam rozkręcają. Nie chciałem wybrać tego tropa, tylko tego tu. Ok. I dobra, jesteśmy tu, ziób. Odpalamy sobie byczka hyc. O, niestety pusty, w ogóle pusty. No i teraz Waenra, Waenra. Lecimy sobie do Waenry. Jest i Waenra. I co mamy z niej? Złotko. No niestety tylko złotko. No i dobrze, kochani, lecimy sobie z dalszą częścią odcinka. Minęło troszkę czasu, a my znowu przejdziemy sobie szybko księcia Kasima, bo jednak no wypadałoby, wypadało. Ostatnio ten księciuniu, powiem wam, że no oddaję, oddaję, bo tutaj widzicie dwa herka, jedne hero smocze runki, jakieś te kuferki też czasem oddaję. Szkoda tylko, że bije go zawsze solo, bo nikt nie przychodzi na niego. Szkoda, bo na przykład mogłyby spaść dwie skrzyneczki, trzy skrzyneczki w jednym biciu i na pewno by mi to ułatwiło zdobycie tego, co potrzebuję, czyli tej ostatniej legendarnej części tego naszyjnika, tego popękanego naszyjnika, do utworzenia stroju po prostu, tak? No i wtedy patrzcie, ile miejsca mi się po pierwsze zwalnia, no a po drugie mam coś, czego jeszcze nigdy nie miałem, czyli właśnie strój z Herosa. Strój z Herosa, kochani, strój z Herosa. No i co mogę wam powiedzieć takiego ciekawego? Ciekawego powiem wam takiego, że wraca seria kolekcjonera. Wraca seria kolekcjonera, o tym nie wiem, czy mówiłem już w poprzedniej części odcinka. Wybaczcie, ale byłem troszkę, że tak powiem, zmulony wtedy, bo jednak sporo godzin nie spałem, do tego spożywało się różne substancje.
Procentowe. Więc człowiek nie był tak w pełni dyspozycyjny, jak jest już teraz, gdy troszkę się wyspał i może lecieć. Lecymy dur, jak to się mówi. No i tak. Czy on zbił Wenrę? Nie zbił, dobra, masz szczęście, dziadu. Masz szczęście, co to masz za ekwipunek? Widzę tu pierek z Jaegda przez smaka zlotany. Ale czemu nie ulepszyłeś tej zbrojki? To jest dziwne, bo akurat ta zbroja na tropa jest sztos. Boże, na tropa, na woja. Na woja jest sztos. Budki też są fajne, bo tylko na woja. Hełmik taki, mech. Naszej widzę ten sam wybór co ja, czyli z 280. No ja sobie swój ulepszyłem plus 5, no ze względu na to, że jednak no jest to mocny naszyjnik. Mocny naszyjnik, sami zobaczcie statystyki. No naprawdę, jak legendarny, jak legendarny. Jeszcze po tym ulepszeniu plus 178 zręczności to no nic <laughs> tylko go nosić. Mamy złotko. Mamy złotko i logamy sobie na Borgorosa. I zaraz wracamy na poszukiwania księcia Kasima. Na poszukiwania księcia Kasima. Borgorosik, czyk, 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 czekamy. No trochę lota tych śmieci z tego Borgorosa, ale to dalej nie jest ten staw, który my potrzebujemy. No bo my oczywiście potrzebujemy albo legendarnych przedmiotów na esencję, albo heroicznego kamyka. No ani to, ani to nam lotnąć kurdi nie chce, kurdi nie chce. Ajajaj, ale się zrobiło już. Już widzieliście tam postać, kurde, stworzoną, ekspioną pod kolekcjonera ekspioną. I wszystko, co tam się wydarzy, jak to wbijałem i jakie będą zasady tego, można powiedzieć, drugiego sezonu, wszystko oczywiście powiem wam już w odcinku z kolekcjonera. W odcinku z kolekcjonera. Dobra. Całych piratów Port Tuzmer mamy przejrzane. Teraz lecimy sobie do portu Tuzmer. Lecimy do portu Tuzmer. No i później wioska rybacka. No jak w wiosce rybackiej nie będzie, no to już lecimy sobie na mumię, na mumię. No i będziemy prawdopodobnie robili takie kółeczko. Chociaż kurczę, zastanawiam się, moi drodzy, czy nie polecieć do portu Tuzmer, do wioski rybackiej i stamtąd nie teleportować się od razu. Znaczy, bo ogólnie chciałem iść teraz w górę, nie? Ogólnie chciałem iść w górę, ale bez sensu jest to, bo później musiałbym tak kamykiem teleportować się do miasta, jeśli bym nie znalazł dookoła niczego. Okazałoby się, że miałem pod nosem tutaj Herosa wytyfy, że miałem Herosa pod nosem tutaj na przykład, o, tu się zrespił i on sobie tu stał i ja o tym nie wiedziałem, także no cóż, wolę sobie już tak przejść tą standardową drogą, nie urozmaicać sobie niczego, tylko na spokojnie sobie przeszukać tego księcia Kasima z nadzieją, że no tym razem odda <clears throat> coś bardziej użytecznego, no bo no hera herami, tak? No dwa herka tutaj, jedną rękę na woja od gierki oddał, tutaj tarczę na woja oddał. Co to było?
Aż zobaczę, co to jest. A talizman! Ło, ktoś 300k wyrzucił na ziemię. No jakie marnotrawstwo. 300k na ziemię wyrzucił. No to nie, no tutaj to się takich rzeczy nie wyrzuca. Tutaj się wyrzuca, o proszę. Jak na mapce jest zbyt wiele przedmiotów tej. No ładnie mnie wykorzystali, kurde, tutaj do przenoszenia unikatu. Wywalimy go, o, tutaj w chacie króla rybaka. Macie, jup. Ukryty już jest talizman, jako skarb dla jakichś zbłąkanych wędrowców. Tak. Jeszcze kiedyś jakby była większa możliwość, że ktoś by znalazł ten unikat, no bo tutaj się szukało między innymi złodzieja. Tu się między innymi złodzieja szukało właśnie w chacie króla rybaków. No to tak, to był taki jeden z respików tutaj. Złodziejaszka naszego. Dobra, lecimy od razu do Doliny Suchych Łez, jak już tutaj mamy pozycję. To lecimy sobie tam. No i co ja mogę wam, kochani, powiedzieć? No, 104-4 postać, no na razie, że tak się wyrażę, dupy nie urywa ten mój staw tutaj, jeśli chodzi o ekwipunek. No brakuje mi tutaj tych łapek z OR-ką na pewno z eventu. Naszej z krytyczną też byłby spoko, ale no mówię, te łapki z OR-ką z eventu, no one by mi tu zagrały rewelacyjną robotę, bo ja nie mam żadnej OR-ki na tym tancerze, co jest, kurczę, no tragiczną sytuacją, jest tragiczną sytuacją, a mam potrójny dotyk, a co jest jeszcze śmieszniejsze, że ten pierek chciałbym zmienić na ten 104-4 dotyk. Także no tu miałbym wtedy 4 razy dotyk, raz, 2, 3 i 4. Także no mówię, łapki trzeba będzie zmienić, łapki trzeba będzie zmienić. To na pewno łapki trzeba będzie zmienić, bo one no takie sobie są. No i buty też by wypadało zmienić, tylko na jakie? Nie pamiętam, jaki bonus dawały te z hydry, ale no z hydry zlatać butki, no to... <laughs> No przede wszystkim musiałbym zacząć bić tych kolosów, a ja od dawna, naprawdę od dawna tych kolosów nie biłem. Po pierwsze ze względu na to, że jednak czas bicia tych kolosów przez mój klan często gęsto jest różny. O proszę, mamy księcia Kasima, także sobie zbijemy go i zaraz wrócimy do tematu. Bijemy sobie go, cyk, dajmy na przykład podstępne, dajmy sobie rozpraszający okrzyk, teraz dajmy błyskawiczny cios i zadziorny i zobaczymy, czy prawie padł 5% to teraz rozjuszenie i mamy no chyba jeden z gorszych możliwych lotów, czyli po prostu unikat, tak? No bo to ani tym nic nie zrobię, ani no jedyne co to mogę to tuni oddać, tak? No bo no, co innego, no nic innego z tym nie zrobię, kurde. No nic innego z tym, kurczę, nie zrobię. Dobra, lognijmy sobie na mojego 114 łowcę. No niestety opka i kostka szukać nie mogę, bo są wybici już, bo sprawdzałem przed włączeniem kontynuacji odcinka, ale, kochani, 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 co my mamy, co my mamy? Teraz zobaczyłem, wyskoczyło z lotloga klanowego, że jest ruda, że jest ruda.
Także lecimy sobie na Rudzielca, tylko najpierw sobie odwiedzimy kwieciste przejście, panią Tunię. Ziup, ziup, sprzedajemy ziup, pierwsze. I teraz sprzedajemy te unikaty jeszcze. No, wiecie co, te hera czasami myślę, żeby też już naprawdę zacząć ładować w tą postać, w sensie w jakieś ulepszanie. Chyba tutaj się załapaliśmy jakoś na ostatniego. Zypsy, napiszemy, zypsy. No jestem ciekawy, czy tutaj, kurczę, jesteśmy na 10. 2, 4, 6, 8, 10. Na 10 żeśmy się załapali, ale super. Czyli widzicie, kurczę, no jednak odcinek trochę bardziej zróżnicowany. Troszkę bardziej zróżnicowany ten odcineczek. Mamy tutaj rudą. Rudy, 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 ryc. No jakbyś mi, kurczę, Ruda teraz sprezentowała buciczki, to ja bym cię pokochał. Ja bym cię normalnie pokochał. Jak kogoś wywaliło, z tego co widzę. Bo 9 ze mną na mapie jest. A, Genon idzie, okej. Genon idzie. Dobra, to ja się napiję herbatki. Ja się napiję herbatki. No i co? Ja po skończeniu tego odcinka zacznę sobie ekspić dalej postać. No już jest dyszka, już jest dyszka na mapie. No i teraz jakby mi dało budki. A myślałem, że łapki z moim podpisem tu będzie miał założone, a on nie, dziad jeden, kurde. No takie jak, no na 167 jak tutaj ma skompletowane, no tylko ta koronka jest na inny przedział, na wyższy i mamy budki. No są budki na Magatropa, ale to są budki heroiczne, kurde. Czy ktoś padł? Nie padł, to coś tak, kurde. No nie, no w dychu normalnie bite. No nic, dziwne, dziwne. Spadówę stąd robimy w takim wypadku i ingot jacyk, teleportujemy się. No jakby się budki udało zgarnąć, to zawsze spoko, bo to będzie pod ulepszanko. Także, no i <laughs> są buciczki, także elegancko zbijamy sobie Borgorosa, no niestety nic ciekawego nam nie dał. I logamy sobie na Fenrirkę, którą zbijemy sobie jeszcze w Waenre. O Jezu Chrystusie, ty. A wyskoczyło to okno nagrywania. Dobra, zbite. No to chodźmy jeszcze na 210. Chodźmy jeszcze na 210, z racji, że większość czasu na tym odcinku i tak żeśmy spędzili na Nexosie. No to teraz możemy sobie na 210 przejść. Czy Demonis? Demonis jest do przeszukania, także chodźmy sobie przeszukać Demonisa. Przy okazji zbijemy sobie troszkę dwójek. Jakiś coś tam, cyk. Jakie ja mam mistrzostwo ustawione? Dobrze, okej, dobre jest mistrzostwo ustawione. Jest ustawione mistrzostwo dobre, bo już się bałem, że mam mistrzostwo ustawione jeszcze z walki z przyzywaczem, wiecie, tam jakaś tarcza, odporności, szać, przywrócenie many, pierdoły takie, pirdo, pirdo, widzicie, tutaj jakiś unikat mi z przyzywacza wypadł, no niestety, z przyzywacza nie lota nic mi takiego, co bym potrzebował, nawet tarczy na samego maga nie mogę zlotać, a przydałaby mi się, nie powiem przydałaby się, bo jest zawsze i tak lepsza od tej na paladyna, aczkolwiek ta jest całkiem i tak dobra, bo ma 50% bloku na przebicie, Całkiem nie najgorsze SA, do tego obniżkę, no będę musiał sobie pomyśleć, czy by tej tarczki nie ulepszyć tutaj. Czy by jej jakoś solidnie nie ulepszyć. To sobie usuniemy tych strażników, bo oni mi zawsze tutaj, kurczę, przeszkadzają. Tak, widzę. Mam 26 wiadomości od aukcjonera. No są to heroiki, które się po prostu nie sprzedały, bądź może część się sprzedała. No nie wiem, zobaczymy. Ale zobaczymy to sobie kiedy indziej, bo na razie to sobie zbijemy sektę, plus przeszukamy sobie przy tym Demonisa. Przeszukamy sobie przy tym Demonisa. Tutaj nie ma, jeszcze sprawdźmy sobie przedsionek kultu. No bo ma możliwość stania Demek, ma możliwość taką, że będzie stał, także sobie kulturalnie go przejdziemy. Powiem wam, że no teraz to już mi się dobrze zbija tą sektę. Teraz to mi się już to dobrze zbija. No nie padam z żadną ze dwójek. Z Sadolką mam w sumie... Czekajcie, z Sadolką czy z Bergą? Z tą tarcerką, która jest w mrocznych komnatach. To chyba jest Berga. Nie, chociaż może... Nie, Sadolka. Tak? Sadolia to jest? Bo z Bergi chyba jest Pierek, tak. Z Bergi jest Pierek na łowcę tropa. Tak, to czyli z Sadolką. Z Sadolką mam takie jeszcze problemy, bo to jednak tancerz. No i zbija mi trochę tego HP, tym bardziej, że nie mam żadnej krytycznej osłony. No i trochę czasami dostanę jakiegoś kuksańca na łeb, ale zawsze i tak wygrywam. No plus Zufulusa nie bije jeszcze, tak? Zufulusa nie bije, no bo bez żadnego dotyku, no i właśnie też krytycznej osłony, to ja tam nawet nie mam co podjeżdżać pod tą dwójkę. No z czasem może jak na przykład się czapkę z przyzia złapie, do tego się pomyśli coś o zbrojce jakiejś, czy zlota się jakąś na przykład buty z 1.9.8 z dotykiem, no to się wtedy będzie już myślało konkretnie o jakichś ciekawszych tutaj próbach, tak, zbijania E2. No tutaj, no niestety tutaj nie ma nic, tutaj nie ma nic, ale widać, że ktoś tu w ogóle stoi, co ciekawe. Okej, ziup i lecimy sobie z przedsionka jeszcze, no bo przelecimy sobie jeszcze tam na Sadolkę, jeszcze na Sadolkę. Boże, miejmy nadzieję, że to jest Sadolia, bo jeśli nie, no to się kurde trochę wkopałem. Chłop co tyle w Margonemy gra, a nie pamięta, jak się nazywa dwójka. No życie, życie. Zdarza się i tak, zdarza się i tak. Za bardzo nigdy te sekty tutaj to szczerze wam powiem nie ruszałem. Sadolia, dobrze, uf, Sadolia. Ziup. Okej, dobra, no to zbijamy sobie Sadolię. No i kochani, tym będziemy kończyli ten jakże wspaniały odcineczek, na którym zbiliśmy sobie tą rudą, która, nie powiem, troszkę kontencik podratowała. Ta ruda. Szkoda, że żadna legenda z niej nie wypadła. Nawet jakaś, której bym nie mógł łapać. To i tak szkoda, i tak szkoda. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobał. No i niedługo, niedługo już wleci kolekcjoner, na którego no wiem, że czekacie. Bardzo dużo osób mi pisało o tym kolekcjonerze, tak samo mnóstwo, ale to mnóstwo komentarzy odnośnie tej serii się pojawiało, także no przepraszam, że tyle musieliście czekać, ale Tak jak zawsze mi to moja mamusia kochana mówiła, im dłużej się poczeka, tym lepiej smakuje. Także mam nadzieję, że Wam będzie smakować bardzo. Ja spadam sobie zrobić porządki i ekspić postać do serii. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!